Przyroda wokół Czarnobyla, loty na Marsa i ewolucja. Co to wszystko ma wspólnego? Zbliża się 39. rocznica pewnego testu, który miał poprawić bezpieczeństwo, a zmienił historię świata. Pogadajmy o Czarnobylu. 25 kwietnia 1986 roku w reaktorze numer 4 elektrowni jądrowej w Czarnobylu zaplanowano test bezpieczeństwa. Chodziło o sprawdzenie, czy w razie awarii zasilania zewnętrznego turbina obracająca się tak siłą rozpędu po odłączeniu zdoła przez kilkadziesiąt sekund dostarczyć prąd do pomp chłodzących reaktor, do czasu, aż uruchomią się zapasowe generatory spalinowe. Prościej. W reaktorze zachodzą reakcje jądrowe, które produkują ciepło. To ciepło podgrzewa wodę, woda zmienia się w parę, a para napędza ogromną turbinę jak wielki wiatrak. Turbina obraca się i zasila generator prądu, ten prąd trafia do sieci energetycznej, ale elektrownia potrzebuje też prądu na własne potrzeby, do oświetlenia, kontroli systemów i chłodzenia samego reaktora. Zwykle ten prąd pochodzi z generatora w elektrowni albo z zewnętrznej sieci. Załóżmy teraz, że padnie zasilanie z sieci, a turbina zostaje odłączona. Reaktor nadal pracuje i produkuje ciepło, ale nie ma jak zasilać pomp chłodzących. Na taką okoliczność są jeszcze zapasowe generatory diesla, które włączają się automatycznie, ale potrzebują około minuty na pełen rozruch. Pomysł był więc taki. Zasymulujemy awarię zasilania, wyłączymy turbinę i zobaczymy, czy siłą rozpędu zdoła jeszcze przez chwilę napędzić pompy chłodzące, zanim ruszą diesle. Co mogło pójść nie tak? Wszystko. Reaktor pracował wówczas na bardzo niskiej mocy. W takim stanie był niestabilny i trudny do kontrolowania. Gdy to zauważono, zamiast test odwołać, próbowano stabilizować reaktor, to tylko pogorszyło sytuację. W układzie zaczął gromadzić się wodór i para wodna. Kiedy uruchomiono system awaryjnego wyłączenia, tak zwany AZ5, nastąpiło coś zupełnie nieoczekiwanego, bo pręty bezpieczeństwa wprowadzone do rdzenia spowodowały nagły wzrost mocy. Resztki wody, które jeszcze chłodziły, gwałtownie wyparowały. Ciśnienie skoczyło, doszło do dwóch eksplozji, parowej, a potem chemicznej. Test, który miał zwiększyć bezpieczeństwo, poniekąd się udał. Obnażył konstrukcyjne wady reaktora, błędy procedur, braki w szkoleniu, ale przy okazji doprowadził do jednej z największych katastrof jądrowych w historii energetyki. Ten wstęp to oczywiście duży skrót, nie wyczerpuje tematu przyczyn, więc wszystkich fachowców od fizyki jądrowej proszę o wyrozumiałość w komentarzach. A teraz wracamy na moje podwórko, czyli do przyrody. Rozdział drugi. W 1991 roku, kilka lat po katastrofie, naukowcy zauważyli coś ciekawego. Na ścianach reaktora numer 4 rosły czarne jak smoła grzyby. Nie tylko nie bały się promieniowania, one rosły w jego stronę, jakby coś je tam przyciągało. Wkrótce odkryto, że to tak zwane ryby radiotroficzne.
Między innymi Cladosporium sphaerospermum. Ich komórki zawierają melaninę, ten sam barwnik, który w naszej skórze chroni przed słońcem, ale u tych grzybów melanina pochłania promieniowanie jonizujące i przekształca je w energię chemiczną potrzebną do funkcjonowania i wzrostu. To zjawisko nazwano radiosyntezą, trochę jak fotosynteza u roślin, ale zamiast światła jest promieniowanie. Naukowcy postanowili sprawdzić, czy te grzyby przetrwają w jeszcze bardziej ekstremalnych środowiskach. W kosmosie. Na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej umieszczono szalki Petriego z tym czarnobylskim grzybem. Przez 30 dni rozwijał się w mikrograwitacji, bombardowany promieniowaniem kosmicznym. I co? Grzyb nie tylko przeżył. Zdołał zablokować część promieniowania, obniżając jego poziom o około 2%. I to może być przełom. Zamiast wysyłać w kosmos tony ciężkich osłon, możemy wysłać małą porcję grzybów, a potem pozwolić im się rozmnożyć, rosnąć i stworzyć biologiczną barierę chroniącą ludzi przed promieniowaniem. W przyszłości mogą chronić astronautów na statkach, stacjach orbitalnych, a nawet koloniach na Księżycu czy Marsie. Są też pomysły, by badać je jako źródło leków, a może nawet żywności na odległych misjach. Okazuje się, że coś, co przeżyło w miejscu najbardziej skażonym na Ziemi, może kiedyś pomóc człowiekowi przetrwać w kosmosie. Wyobraźcie sobie takie marsjańskie siedziby zrobione z tworzyw sztucznych, stali i grzybów. Rozdział trzeci. W strefie zamkniętej odkryto też inne mikroorganizmy, które przetrwały i mają się świetnie. Bakterie żyjące w glebie, w wodzie, a nawet w szczelinach betonu potrafią wytrzymać poziomy promieniowania, które zniszczyłyby każdą ludzką komórkę. Tworzą wokół siebie ochronne powłoki, biofilmy, które zatrzymują promieniowanie. Potrafią naprawiać swoje DNA niemal natychmiast po wykryciu uszkodzenia. Do tego żywią się związkami chemicznymi dla innych form życia toksycznymi. Jedna z tych bakterii stała się szczególnie sławna. Deinococcus radiodurans przetrwała nie tylko promieniowanie, ale też suszę, kwasy i warunki przypominające powierzchnię Marsa. I właśnie tu zaczyna się nowy rozdział. Naukowcy badają, czy te mikroorganizmy z kolei można wykorzystać właśnie do przygotowania czerwonej planety na życie, do oczyszczania gleb, produkcji tlenu albo, podobnie jak z tymi grzybami wcześniej wspomnianymi, do ochrony przed promieniowaniem. W przeciwieństwie do stalowych osłon, bakterie są lekkie, samonaprawialne, tanie w transporcie, wystarczy niewielka próbka, a resztę zrobią same. Grzyby i bakterie, które przeżyły Czarnobyl, mogą stać się sojusznikami w najtrudniejszych środowiskach, jakie sobie potrafimy wyobrazić, bo jeśli życie może rozwijać się w miejscu katastrofy jądrowej, to może też na innych planetach. Rozdział czwarty. Nie tylko mikroorganizmy się przystosowały.
W strefie zamkniętej, tam gdzie promieniowanie wciąż jest obecne, naukowcy zauważyli kolejną ciekawostkę. Niektóre płazy, a dokładnie rzekotki wschodnie, miały dużo ciemniejszą skórę niż normalnie. W rejonach o wyższym promieniowaniu były wręcz czarne. To oczywiście nie przypadek. Rzekotki, które mają więcej znowu melaniny, radzą sobie lepiej z promieniowaniem. Ta sama melanina wspomniana wcześniej, która chroni ludzką skórę i występowała u grzybów radiosyntetyzujących, działa jak naturalna tarcza. Chroni komórki przed uszkodzeniami wywołanymi promieniowaniem jonizującym. I to trochę przypomina inny znany przypadek z historii biologii, krępaka brzozowego. Jasną ćmę, która w czasie rewolucji przemysłowej w Anglii zrobiła się ciemna. Dlaczego? Bo sadza pokrywająca brzozy sprawiła, że ciemniejsze osobniki były mniej widoczne dla ptaków, przeżywały i dawały więcej potomstwa, a więc presja środowiska zaczęła faworyzować inne cechy niż dotychczas. W Czarnobylu jest podobnie, tyle że zamiast sadzy mamy promieniowanie, a zamiast motyli mamy rzekotki z ciemną skórą. To przykład szybkiej adaptacji ewolucyjnej. Nie chodzi tutaj wcale o nowe mutacje, bo te ciemne osobniki wcześniej istniały, ale dopiero po katastrofie zaczęły mieć przewagę. Przeżyły i okazało się, że ta cecha jest w tych warunkach lepsza. To jakby promieniowanie zaczęło układać życie na nowo. Rozdział 5. Ale nie wszystkim się udało, nie wszystkie organizmy potrafią się przystosować, niektóre, jak na przykład jaskółki, przegrywają. W zonie żyją tysiące jaskółek dymówek, z pozoru wyglądają normalnie, latają, gniazdują, mają młode, ale jeśli przyjrzeć się bliżej, to coś tam nie gra. Naukowcy przez lata badali populację ptaków ze skażonych terenów Ukrainy i Białorusi. Wyniki są jednoznaczne. U jaskółek żyjących w pobliżu reaktora częściej występowały zniekształcenia piór, albinizm, uszkodzenia pazurów i dziobów. Ich pisklęta częściej umierały, a dorosłe ptaki żyły krócej i były słabsze. Część z tych zmian to wynik bezpośredniego działania promieniowania na komórki, czyli wprost uszkodzenia DNA, stres oksydacyjny czy osłabienie układu odpornościowego, ale też było działanie pośrednie. Zmniejszyła się dostępność owadów, zanieczyszczona woda. Generalnie promieniowanie wpłynęło na całą sieć pokarmową. To wszystko sprawia, że jaskółki żyjące w strefie są jak organizmy na krawędzi, nie radzą sobie i nie nadążają. To silny kontrast wobec rzekotek, które zyskiwały przewagę, czy grzybów, które w ogóle już sobie świetnie radzą przy promieniowaniu. Czarnobyl pokazuje, że nie każda forma życia znajdzie sposób na przetrwanie. Rozdział 6. Jeśli chodzi o ssaki, to jeden gatunek przyciąga uwagę szczególnie wilki. Od czasu katastrofy ich liczba wzrosła kilkukrotnie, nie ma tu myśliwych, dróg, pól uprawnych, nie ma człowieka, tylko las, ruiny i przestrzeń. Ale to nie tylko historia o powrocie do natury, to też zagadka biologiczna. Wilki żyją w miejscach, gdzie poziom promieniowania wciąż jest wysoki, a mimo to wyglądają zdrowo. Nie widać nowotworów, deformacji i dramatycznych spadków liczebności. Przeciwnie, są silne, sprawne, rozmnażają się, polują Naukowcy zaczęli się zastanawiać, czy te drapieżniki mogą mieć naturalne mechanizmy ochrony przed skutkami promieniowania. Badania prowadzone w ostatnich latach sugerują, że organizmy narażone na długotrwały stres radiacyjny mogą uruchamiać specjalne szlaki molekularne, które chronią DNA przed uszkodzeniami albo poprawiają zdolność do naprawy komórek. To nie jest jeszcze potwierdzona odporność na nowotwory, ale może być początek zrozumienia, jak niektóre gatunki radzą sobie z tym tematem. Być może ich geny, czy metabolizm albo zachowanie dają pewną przewagę, której jeszcze do końca nie rozumiemy. Wilki z Czarnobyla to nie tylko symbol wolności, to także żywy model badawczy, który może nam kiedyś pomóc zrozumieć, jak chronić organizm przed skutkami promieniowania, a być może jak walczyć z nowotworami. Rozdział 7. A co z roślinami? Jedna z nich nie tylko przetrwała, zaczęła się przystosowywać. To topinambur, znany też jako słonecznik bulwiasty. Rośnie dziko, jest wytrzymały i niepozorny, ale kiedy naukowcy zbadali jego liście w skażonych miejscach, odkryto coś dosyć zaskakującego. Topinambur w rejonach o podwyższonym poziomie promieniowania zwiększył produkcję antyoksydantów, takich jak witamina C. Czyli jak rósł sobie w glebie napromieniowanej, był zdrowszy. Witamina C neutralizuje wolne rodniki, bardzo niebezpieczne skutki promieniowania. Dodatkowo roślina zwiększyła aktywność enzymów obronnych. I to wszystko nie oznacza, że topinambur jest już odporny na promieniowanie. To pokazuje tylko, że jego organizm potrafi się bronić i robi to coraz skuteczniej, bo zmienia swoją biochemię w zależności od poziomu skażenia i to jest bardzo ciekawe. Rozdział 8. Na koniec o sumach, które obrosły legendami. Gdyby popytać ludzi, co żyje w Czarnobylu, wielu bez wahania odpowie gigantyczne zmutowane ryby. Sporo takich wpisów można znaleźć w internecie. Wielu słyszało o sumach z Czarnobyla, które są jak potwory, ogromne, tłuste i być może niebezpieczne. Mutanty. Tyle, że to nie do końca prawda. <laughs> Właściwie wcale to nie jest prawda. To fakt. W kanałach wokół elektrowni żyją bardzo duże ryby, bardzo duże sumy, ale nie dlatego, że promieniowanie je zmutowało, tylko dlatego, że mają tam dobrze. Nikt ich nie łowi. Nie ma naturalnych wrogów. Mają dużo przestrzeni, mnóstwo pożywienia. Do tego przez wiele lat okoliczne wody były cieplejsze. Sum to ryba, która rośnie całe życie, im starszy, tym większy. Niektóre osobniki naprawdę wyglądają imponująco, ale nie różnią się genetycznie od krewnych z innych wód Europy. Nie mają dwóch głów, świecących oczu, ani dodatkowych płet. To nie mutanty, to ryby, którym dano święty spokój. Dzięki za najwyższy poziom docenienia twórcy, a więc wysiedzenie z nim do końca. Dobrego dnia życzę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!